Dzień dobry. Jeżeli czujesz się źle, zgadzając się na coś, to znak, że powinieneś popracować nad swoją asertywnością. Może jej nie masz, może musisz się jej nauczyć. Warto. Co to jest takiego asertywność? Asertywność to jest taka zdolność, którą nabieramy z czasem. My ją musimy wyćwiczyć, my ją musimy udoskonalać. Jest to przede wszystkim otwarte i umiejętne w sposób taktowny, spokojny wyrażanie swoich potrzeb, uczuć, myśli, szanując zdanie i szanując postawę drugiego człowieka. Bez agresji, bez jakichkolwiek krytyk. Jeżeli już mówimy tutaj o jakiejkolwiek krytyce, to w życiu codziennym, jeżeli ktoś jest asertywny, to taką krytykę potrafi przyjąć do siebie konstruktywną i konstruktywną krytykę oddać rozmówcy. Krytyka konstruktywna pozwala nam dojść do pewnego rodzaju kompromisu. My się wymieniamy wszelkiego rodzaju poglądami, pokazujemy rozmówcy też swoje zdanie, swoje stanowisko i on oddaje nam to samo. Nikt tutaj nikogo nie krytykuje i nikt nikomu niczego nie zarzuca. Jest to też umiejętność przyjmowania do siebie wszelkiego rodzaju porażek, które do nas przychodzą i analizowanie ich i wyciąganie wniosków. Dzielenie się tymi wnioskami z osobami nam najbliższymi. Jest to pewnego rodzaju taka nasza wewnętrzna zgoda na to, że te porażki do nas przychodzą. Też to jest asertywność. Umiemy też dostrzegać jako osoby asertywne sukcesy swoje i sukcesy innych ludzi. Potrafimy tego człowieka pochwalić, potrafimy siebie docenić. Sukcesy innych nas nie smucą, nie denerwują, nie zazdrościmy, tylko gratulujemy. Jesteśmy zadowoleni. Weszliśmy na wyższy poziom samorozwoju. Sukcesy innych cieszą nas tak samo, jak sukcesy nasze. Umiemy również stawiać granice. Stawianie granic jest bardzo ważne. Skąd inny człowiek ma wiedzieć, gdzie przebiega nasza granica? Tylko wtedy będzie wiedział, jak my mu o tym powiemy, jak my z nim na ten temat porozmawiamy. Wiele osób mówi, że ktoś przekroczył jego granicę, ale czy poinformowałeś, gdzie ona przebiega? Czy powiedziałeś, że granica przebiega tutaj w tym miejscu? Wiele osób ma te granice ruchome. Jednych Jednym nie będzie przeszkadzało to, że ty wchodzisz za daleko. Inny już po dwóch krokach będzie uważał, że się posunąłeś nie w to miejsce, w które on by chciał, żebyś wszedł. Także granica jest każdego człowieka indywidualna, dlatego musimy o nich rozmawiać, musimy o nich mówić. Stawianie granic to jest asertywność. Nauczmy się odmawiać, kiedy nie mamy chęci i siły na coś. Ile razy jest tak, że zgadzamy się właśnie na różne rzeczy, pomimo tego, że brakuje nam siły, brakuje nam chęci, brakuje nam jakiejś motywacji, nie chce nam się zwyczajnie, mieliśmy taki dzień, gdzie sami nie mamy energii do życia, a jeszcze mamy komuś coś zrobić. W sposób kulturalny, w sposób stanowczy i bardzo otwarty nie zgadzajmy się, odmówmy. To też jest asertywność, umiejętność odmawiania. Umiejętność wyrażania własnych emocji. Bez oceny tutaj innego człowieka, bez oceny jego emocji, jego uczuć. My wyrażamy swoje emocje, my je przedstawiamy, przedstawiamy siebie, nie analizując drugiego człowieka. Jestem zadowolony, jestem smutny, jestem rozgniewany, sfrustrowany, jestem szczęśliwy. Nasze emocje tutaj grają pierwsze skrzypce. My o nich tylko mówimy. Nie zastanawiamy się i nie analizujemy innego człowieka. Wyrażanie swoich poglądów i szacunek poglądów innych osób to również jest asertywność. Często gęsto nasze poglądy wydają nam się doskonałe. My mamy taki pogląd na tą sprawę, przedstawiamy i inne osoby mają to zaakceptować. To nie jest tak. Na tym nie polega asertywność. Mamy prawo wyrażać swoje poglądy, mamy w sposób otwarty i stanowczy o tych poglądach mówić i możemy to robić, natomiast inny człowiek może mieć inne zupełnie poglądy. On może zupełnie mieć inny punkt widzenia na daną sprawę. I nie musimy się z tym zgadzać i on nie musi się z nami zgadzać, ale dochodzimy tutaj do takiego momentu, że nie podnosimy głosu, nie krzyczymy, nie wchodzimy w konflikt słowny, dlatego że ktoś inny ma jakiś inny pogląd niż nasz. My nie musimy tych poglądów przyjmować, on nie musi naszych przyjmować. Każdy ma swoje życie i każdy to życie widzi z innej perspektywy. Może się okazać, że po jakimś czasie nasze poglądy okażą się nie takie albo jego się okażą niewłaściwe. I wtedy może odwrócą się nasze poglądy, może zmienimy kierunek, może wiatr zawieje w drugą stronę i będziemy całkiem inną drogą iść i całkiem inne poglądy nieść. Może on przejmie nasze, a my jego. Tak też może się zdarzyć. Nie ulegamy presji i naciskom innych. Staramy się w sposób rzeczowy, taktowny, otwarty i spokojny mówić o tym, że tego nie zrobię, tym się nie zajmę.
Ludzie, jeżeli zauważą, że nie mamy w sobie asertywności, no będą nam zlecać różnego rodzaju pracę, bo będą wiedzieli, że my to zrobimy. Powiedz jemu, on to zrobi. Daj jej, ona to wykona. Nauczmy się tego, będzie nam się łatwiej żyło. Nie zgadzajmy się tak łatwo. Nie jesteśmy robotem do wszystkiego i nie musimy wszystkiego wykonywać. Możemy robić tylko te rzeczy, które chcemy, kiedy mamy energię, kiedy nam zdrowie na to pozwala, a czasami nadwyrężamy nasze zdrowie i fizyczne, i psychiczne do tego, żeby komuś pomóc. A ktoś tego nie zauważa, że my jesteśmy akurat w takiej kondycji, która nie służy do tego, żeby udzielać pomocy, czy też jakiegoś wsparcia, czy też robić coś za kogoś innego. Nie dajcie się. Asertywność to też jest zdolność proszenia innych o pomoc. Pomoc taką, która wypływa tylko z tamtego człowieka. To jest pomoc taka, która może być nam dana w ramach możliwości tego drugiego człowieka. To nie jest pomoc, o którą my prosimy i tamten człowiek robi coś ponad swoje siły. Starajmy się zauważać też innych i ich możliwości. Człowiek asertywny ma bardzo wysokie poczucie własnej wartości. Ma pozytywną samoocenę wobec siebie. Starajmy się pracować też nad tymi dwoma elementami. Poczucie własnej wartości i nasza samoocena. Często mamy zaniżoną samoocenę wobec siebie, często też nasze poczucie własnej wartości gdzieś tam biega po podłodze, bardzo nisko. Natomiast starajmy się nad tym popracować, bo człowiek asertywny to też jest taki, który te cechy posiada i ma je bardzo dobrze wypracowane. Jak ćwiczyć asertywność? Ćwiczenie pierwsze. Powtarzam na głos. Jestem bardzo spokojnym człowiekiem. Umiem ocenić sytuację. Jestem opanowany. Jestem wewnętrznie spokojny. Jestem zadowolony z mojego życia. Mam bardzo duże poczucie własnej wartości. Wiem, co mogę, wiem, kiedy mogę, wiem, ile mogę. Dam sobie radę ze wszystkim, co do mnie przyjdzie. Jestem na takim poziomie mojego życia, który daje mi satysfakcję. Jestem bardzo zadowolony z tego poziomu, bo sam do niego doszedłem. Sam wszedłem na tą górę i jeżeli będę chciał, to jeszcze wyżej wejdę. To jest pierwsze ćwiczenie. Ćwiczenie drugie. Odmawiam cały czas tymi samymi słowami Żeby rozmówca zrozumiał, że ja nie chcę tego zrobić. Używam do tego takich samych słów, nie staram się wchodzić w głębiej, nie staram się w jakiś sposób usprawiedliwiać, mówię wyraźnie i stanowczo. Bardzo Cię przepraszam, ale nie mogę wykonać tego zadania, o które mnie prosisz, ponieważ jestem umówiony gdzieś tam. Jeżeli rozmówca dalej kontynuuje, ale, bardzo Cię przepraszam, ale nie mogę wykonać tego zadania, bo jestem umówiony na godzinę tą i tą. Jest to tak zwana automatyzacja. Musimy tak długo powtarzać te same słowa do rozmówcy, żeby rozmówca zrozumiał, że my tego nie zrobimy. Im szybciej rozmówca zrozumie, <laughs> tym mniej będzie robotyki tutaj. Także to są takie słowa jak zdarta płyta. Daj sobie czas też, jeżeli ktoś Ciebie o coś prosi, na podjęcie decyzji. Nie musisz się zgadzać od razu i nie zgadzaj się od razu. Czas jest Twoim sprzymierzeńcem. Postaraj się go bardzo dobrze wykorzystać. Powiedz rozmówcy zwyczajnie, jeżeli o coś Cię prosi, posłuchaj, potrzebuję trochę więcej czasu na przemyślenie tego, o co mnie prosisz. I staraj się to zawsze bardzo dobrze przemyśleć w domu, znaleźć wszystkie za i przeciw, dlaczego chciałbyś pomóc, czy też dlaczego nie możesz pomóc. To Ci bardzo pomoże. Pomoże Tobie, nie tylko rozmówcy, dlatego że czas pozwoli na to, żeby emocje, które są podczas pytania, podczas zadawania pytania tego danego człowieka, w jakiś sposób się ułożyły, uciszyły. Żebyś nie musiał tej decyzji tak od razu podejmować, bo być może za jakiś czas, który będziesz miał na podjęcie tej decyzji, ta osoba zupełnie co innego będzie od Ciebie chciała, albo też już od Ciebie tego nie będzie chciała. Więc będziesz miał czas na to, żeby ta sytuacja się troszeczkę uspokoiła. Jak można asertywnie odpowiadać? Na przykład: jestem zmęczony, ale gdy tylko wypocznę, gdy tylko mi się polepszy, gdy tylko coś tam, to z wielką radością wykonam to zadanie, z wielką radością zrobię to, o co mnie prosisz. Dzisiaj nie mogę, ale być może i wtedy przemyśl swoją odpowiedź, zrobię to dla Ciebie. Dzisiaj nie mogę, ale być może będę mógł za jakiś czas to dla Ciebie zrobić. Dzisiaj nie mogę, bardzo Cię przepraszam, ale ta sytuacja, o którą mnie prosisz, jest poza moimi kompetencjami. To do pracy jest dobre.
Dzisiaj nie mogę, ale myślę, że jeżeli poukładam swoje sprawy, to za tydzień będę bardziej wolny, za kilka dni będę bardziej wolny, pojutrze będę bardziej wolny i wtedy mogę tą rzecz dla Ciebie zrobić. Kolejna rzecz. Czuję się niekomfortowo, gdy prosisz mnie o to, ponieważ. I mówię, nie mogę tego dla Ciebie zrobić, to jest zbyt duże zadanie dla mnie. Nie pojadę, nie wykonam, nie zrobię. Nie chcę, mam coś innego, jestem umówiony w inne miejsce, jestem teraz zajęty, nie. Mam inne zadanie, rozumiem, że to jest dla Ciebie ważne, ale pozwól, że ja ustalę czas, w którym będę mógł to dla Ciebie zrobić. Jak najbardziej wykonam to dla Ciebie, ale daj mi troszeczkę czasu na przemyślenie, jak mógłbym do tego podejść, żebym był zadowolony z tego, że Tobie to wykonuję, a Ty, żebyś był zadowolony, że ja dla Ciebie to robię. Pozwól mi pomyśleć nad tym, spróbuj zrozumieć, że mam też swoje życie, spróbuj zrozumieć, że mam też swoje plany. Nie mogę teraz tego wszystkiego rzucić, ponieważ... To są takie najbardziej popularne zwroty, które możemy użyć wtedy, kiedy ta asertywność jest ćwiczona. Przede wszystkim pamiętajcie też o tym, że asertywność ćwiczymy w takim tempie, jakie jest dla nas najlepsze. Nie przyspieszamy i staramy się tą asertywność ćwiczyć w takim położeniu, w którym my się najbardziej komfortowo czujemy. Możemy kogoś poprosić, na przykład koleżankę, kogoś z rodziny, że będziemy na nim ćwiczyć tą naszą asertywność. Może partner się zgodzi, partnerka. Do niego, do niej będziemy mówili te zdania, które chcemy przećwiczyć. Można do lustra. Pamiętajcie, na głos. Mówimy na głos do siebie, nie w myślach. Ćwiczymy na głos. Powtarzamy to tak długo, aż nam to wejdzie w krew. W takich sytuacjach, z takimi ludźmi, czy też z lustrem, <laughs> z takimi ludźmi, którzy są dla nas bardzo przyjaźni i którzy nam w tym też pomogą. Jeżeli nie jesteś asertywny, a chciałbyś, to zacznij ćwiczyć. To trzeba wypracować, tak jak ćwiczenia gimnastyczne. Jeżeli coś chcemy, to my musimy dać też coś z siebie. Taki asertywny komunikat to jest fakt, uczucie i prośba. Fakt, czyli zezłościło mnie to, że zrobiłeś to w ten właśnie sposób. Uczucie. Poczułem się z tym bardzo źle. Nie oceniam tutaj drugiego człowieka, nie oceniam uczuć jego. Nie mówię a ty, bo ty, tylko mówię o sobie. To jest uczucie. Poczułem się z tym źle, jestem smutny, sfrustrowany, że taka sytuacja miała miejsce. I prośba, Chciałbym, chciałabym bardzo, żeby to się więcej nie powtórzyło, ponieważ nie chciałbym doznawać podobnych odczuć w przyszłości. To jest komunikat asertywny. Wyrażanie asertywności musimy poćwiczyć, ponieważ ona nie jest umiejętnością, z którą się rodzimy, tak jak wspomniałam. Żeby to dobrze nam poszło, potrzeba jest wielu godzin ćwiczenia. Przede wszystkim jako osoby asertywne potrafimy rozpoznawać nasze emocje i uczucia i wyrażać je w sposób bardzo spokojny, opanowany i nieagresywny. Asertywność to nie jest agresja. Osoba asertywna potrafi reagować zarówno na komplementy, jak i na krytykę. Nabywając takiej asertywności, jesteśmy pewni siebie, mamy szacunek do siebie, potrafimy wyrażać siebie głębiej. Asertywność jest bardzo dobrą cechą, przydatną w każdym momencie, dlatego że my im dłużej będziemy wykonywać pewne czynności, o które proszą nas inni ludzie, a zupełnie nie będziemy mieli na to ochoty, możemy doprowadzić do całkowitego załamania naszego organizmu. Dlatego że sprzeczność, która w nas będzie, sprzeczność z tym, że my czegoś nie chcemy zrobić, czy też powiedzieć, będzie odkładała się w naszym organizmie. Tak to jest. Będziemy wtedy mocno chorować, somatyka nam siądzie. Pamiętajcie. Człowiek asertywny wierzy w siebie i lubi układać swoje życie tak, żeby mu sprawiało jak najwięcej przyjemności, nie raniąc przy tym innych ludzi. Naszą asertywność blokuje przede wszystkim lęk i stres, co też powiedzą inni ludzie. Jak inni ludzie zareagują na to, że ja czegoś nie będę chciał zrobić. Zupełnie się tym nie przejmujcie, dlatego że tyle, ile jest ludzi na świecie, tyle osób może podejść do tego zupełnie inaczej. Dlatego przestańcie się przejmować innymi ludźmi i zwróćcie się bardziej do siebie. Patrzcie na siebie, żeby wam było jak najlepiej. Tak jak powiedziałam wczoraj, ta energia, która została w nas, ta energia, która jest jeszcze z nadwyżką, ją możemy podarować komuś innemu. Brak asertywności bardzo często prowadzi nas do lęku i do depresji. Coś jest w naszym organizmie, coś się kłóci ze sobą. Psychika nasza nie daje sobie rady. Pojawia się wtedy lęk, pojawia się depresja. Asertywność stała się w naszym życiu zawodowym tak zwaną kompetencją miękką, bardzo poszukiwaną, zarówno u pracowników, jak i u pracodawców. Firma, która działa na takiej zasadzie, gdzie pracownicy, pracodawcy są asertywni, funkcjonuje lepiej, funkcjonuje na innych zasadach. Jest mniej stresu, mniej frustracji, mniej wzajemnych oskarżeń. Tego się trzeba nauczyć.
Asertywność da nam poczucie takiej siły wewnętrznej. Ludzie zobaczą też, że nie jesteśmy osobami, które są słabe. Asertywność postrzegana jest jako cecha silna, jako cecha osoby, która daje sobie radę w życiu, która wie, którędy iść, jaką drogą podążać, która ma wszystkie cechy te w sobie oprócz asertywności, jakie są pożądane u danego człowieka. Ludzie lubią takie osoby asertywne. Pomimo tego wszystkiego, że się mówi, że on odmawia, nie chce zrobić, moja prośba jest niczym. Osoby asertywne są poszukiwane, jeżeli chodzi o pracę, osoby asertywne są poszukiwane do związków. Inna osoba asertywna bardzo szybko rozpozna taką, z którą może zawrzeć związek na zasadach takich partnerskich, a nie zasady podległe. Ja jestem, albo on, ona jest, któreś z nas nie jest asertywne. Wtedy ten związek też jest bardzo ciężki, bo ta druga strona wiecznie się na wszystko zgadza, nie tylko w domu, ale też poza domem. Asertywność to też jest umiejętność używania słów dziękuję, przepraszam i proszę. Proszę Cię o to, dziękuję Ci za to i przepraszam za to. Nie jestem agresywny, nie jestem jakimś zbuntowanym nastolatkiem, <laughs> tylko jestem osobą dojrzałą. Panuję nad wszystkim, panuję nad swoimi emocjami i umiem siebie wyrażać głęboko. Na dzisiaj dziękuję. Trzymajcie się wszyscy asertywni. Dziękuję za nowe subskrypcje, za to, że oglądacie, że jesteście, bo dawno nie dziękowałam. <laughs> Buziaczki, pa pa.